Chciałbyś zarabiać pieniądze przez internet, ale nie masz wystarczająco dużo czasu? W takim razie pokażę Ci, jak można zacząć zarabiać nawet tysiąc dolarów tygodniowo, bo dasz sobie radę bez żadnego doświadczenia, własnej strony internetowej, a co najważniejsze, bez wkładania w to własnych pieniędzy.
Przykład amazonowej koszulki, która zarabia kupę hajsu, nie istniejąc wcale w rzeczywistym świecie. Kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt osiem dolara. Kiedy tworzymy własną wirtualną koszulkę na Merch by Amazon, nasza marża przy takiej cenie to pięć dolarów i dwadzieścia dwa centy. Obecny kurs dolara, na jednej sprzedanej sztuce zarobimy dwadzieścia dwa i pół złotego. Sprzedaje się obecnie trzy tysiące trzysta czterdzieści jeden razy. Ta koszulka zarabia miesięcznie, ta ta ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Pamiętaj, że jedyne co musimy zrobić z tą kwotą, to odprowadzić podatek. Reszta nas nie interesuje, nie ma żadnych dodatkowych kosztów. Mówimy o produkcie wirtualnym, drukowanym na żądanie, dzięki czemu nie musimy go posiadać, drukować, magazynować, wysyłać. Tak właśnie działa Merch by Amazon. Jeśli chcesz rozpocząć własny biznes na Amazonie i sprzedawać koszulki bez żadnych kosztów i ryzyka, wpadnij na mój profil i kliknij w ten link w moim opisie. Znajdziesz tam całkowicie darmowego e-booka.